Tak? Teraz będzie pani robiła afery? A może, może jutro pani nie chce wejść tutaj, co? Tak. No to, tak, no to nie, no to jutro pani to tutaj nie będzie robiła wywiadów, ja dopilnuję tego.
W internecie nie brakuje patologii. W sieci znajdziemy mnóstwo osób, które nie powinny w nim zaistnieć, co pokazała nam na przykład ostatnia afera Pandora Gate, która pokazała, że niektóre osoby nie powinny się w nim udzielać, bo nie dość, że szkodzą sobie, to również innym. Treści, które publikują, często oglądają osoby młodsze, więc sami się domyślcie, jak to wpływa na te osoby. Do tego takie treści nie są oznaczane osiemnaście plus, podczas gdy poważne tematy są banowane. No ale cały temat Pandora Gate przedstawiam we wcześniejszym odcinku, także zapraszam Was do zapoznania się z tematem. Link macie w opisie. A dziś przedstawię Wam to, o czym wspomniałam na początku, czyli pięć osób, które zaistniały w internecie, a które powinny zniknąć. Także jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, a to ciekawe, to teraz jest ten moment i co lecimy. Pani Gosia, o ile w ogóle powinniśmy mówić do niej na per pani, znana w internecie za pośrednictwem swojego syna Daniela Z. Swój debiut w mediach społecznościowych miała kilka dobrych lat temu. Możemy kojarzyć jej osobę przede wszystkim z początkowych streamów Daniela Magicala, streamów skrajnej patologii, streamów, na których działy się rzeczy, jakie ciężko nam sobie wyobrazić. Jak mogliście zobaczyć, była to osoba, która przyjmowała takie ilości alkoholu i używek, że aż narobiła pod siebie. Teraz mówi się o niej niczym o światowej sławy sportowcu. Zapytacie dlaczego? Ano dlatego, że wystąpiła ona na ostatniej gali Clout M M A, gdzie swoje rękawice skrzyżowała z niejaką Nikolą, czyli byłą dziewiętnastoletnią partnerką swojego syna. Pani Gosia po zwyciężonej walce nie rozumie, dlaczego spada na nią w dalszym ciągu taka fala krytyki. Przecież odstawiła alkohol i używki. Pytanie na jak długo? Denis Bad Boy Załęcki. Denis jest postacią, która zaistniała w internecie stosunkowo niedawno wraz ze swoim ojcem. Ojcem, który jest całkowitym przeciwieństwem swojego syna. Denis od samego początku przejawiał agresję zarówno do swoich rywali,
Kto uderzył pierwszy?
jak i do dziennikarzy, którzy chcieli zrobić z nim wywiad.
A co pani komentuje? A coś pani się nie podoba, czy co? Ale no co, ale no to słuchaj, weź swoją żonę ogarnij, bo ja tutaj...
Przepraszam, nie proszę do mnie nie mówić swoją żonę.
Tak? Teraz będzie pani robiła afery? A może, może jutro pani nie chce wejść tutaj, co? Tak. No to, tak, no to nie, no to jutro pani to tutaj nie będzie robiła wywiadów, ja dopilnuję tego.
To ja tego dopilnuję, nie? Bo to dla mnie to jest frajerski numer, kurwa.
Jest to człowiek, który swoją osobą nie reprezentuje nic prócz patologii i gangsterskich zachowań wyciągniętych ze strefy kibicowskiej, czy z te z więzienia. To właśnie przez takie osoby, nasze dzieci siedzące przed ekranami komputerów czy telefonów, uczą się takich zachowań. Jak to jest, że takie osoby w sieci zarabiają kolosalne pieniądze, o których przysłowiowy Janusz nawet nie śnił? To od nas zależy, kto będzie występował w przestrzeni medialnej i może warto przewartościować sobie osoby, które oglądamy i którym to dajemy zasięgi. Stuart Stu Barton. W ostatnim czasie mogliście usłyszeć w telewizji czy w radiu o postaci niejakiego Stuarta B., niegdyś popularnego YouTube'owego twórcy kontentu dla nastolatków. Na YouTube, w telewizji czy też radiu ze względu na nagłośniona sprawę pedofilską, a jaką była akcja Pandora Gate. Zapoczątkowana przez Sylwestra Wardęgę batalia z YouTuberami zakończyła się sukcesem. Stuart Barton został niedawno zatrzymany. Akcja może i zakończyła się sukcesem, jednak pytanie brzmi, czy na tym koniec? Przestępstwa dokonywane przez Stuarta miały miejsce około dziesięć lat temu. Ale czy tylko on okazuje się być przestępcą? Może za parę dni na światło dzienne wyjdą nowe fakty i nowi bohaterowie tejże dramy? Jedno jest pewne. Stu nigdy nie powinien znajdować się w przestrzeni medialnej, bo to właśnie tu znajdował on swoje ofiary. Całe szczęście sprawa trafiła do odpowiednich organów, a i Stu już raczej do internetu nie wróci. A teraz przejdźmy dalej. Marcin Kawiak-Faryna. Kolejna postać, którą wam przedstawię, przekracza wszelkie możliwe granice dobrego smaku. Co jeszcze zobaczymy w dzisiejszych czasach w internecie? Sami zobaczcie.
<clears throat> Nie, dobra, spierdalaj, idź. Idź, spierdalaj, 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 idź. Spierdalaj. Kurwo jebana. I teraz spierdalaj stąd. Już, kurwa, spierdalaj, już. Nie, żebym cię tu więcej nie widział, ciebie też, kurwa.
Ten młody człowiek znalazł sobie dość nietypowy sposób na generowanie wyświetleń w internecie. Podchodzi do ludzi na ulicy i zaczyna ich prowokować, oczywiście rejestrując całe wydarzenie. A kiedy sytuacja zaczyna się komplikować, psika w nich gazem pieprzowym i każe spym uciekać. Jak to skomentować? Otóż nie da się. Żyjemy w czasach, gdzie każdy młody człowiek, a jeżeli nie każdy, to przynajmniej w osiemdziesięciu procentach chciałby zostać celebrytą. Niestety często właśnie w taki głupi sposób. Osoby pokroju Kawiaka nigdy nie powinny zaistnieć w przestrzeni medialnej, a tego typu patologiczne zachowanie udostępniane publicznie w internecie powinno być surowo zakazane. Próbował nawet oszukać swoich widzów i zdobyć atencję, zaczepiając zarówno włodarzy, jak i sama firmę Fame M M A.
No ja teraz nie wiem, czy to jest ze względu na to, że po prostu wystraszył się, że y, powiem całej Polsce, świat, cały, całemu światu sposób, jak te ich śmieszne gale odwołać. Czy może mówi poważnie, że nie miałem żadnego zakazu nigdy. Y, napisał tak, jak na screenie widzicie, że że po prostu nie mogłem wejść do hotelu, bo był live w hotelu i po prostu to było nalepione na drzwiach do wejścia.
Wiadomość, która przedstawia w swoim materiale, została przez niego wygenerowana właśnie dla zdobycia atencji. Całe szczęście jeden z byłych włodarzy Fame w porę to sprostował. Miejmy nadzieję, że nie tylko my widzimy, jaki to przejaw patologii i skrajnego absurdu. A teraz lecimy już z ostatnia personą dzisiejszego odcinka. Julia, Queen of the Black, Pelts. Julia jest osobą, która już jakiś czas działa w sieci. Pytanie, czy powinna? Ta dziewczyna sama przyznaje się do tego, że jest chora psychicznie i niestabilna emocjonalnie. Manipuluje swoimi widzami oraz wydaje się, że nie zdaje sobie sprawy z tego, że ogląda ją młoda publika. Według firmy C B D P znana influencerka Queen of the Black nie jest idealną lokatorką. Gwiazda internetu miała nie płacić za wynajem, unikać właścicieli, zalać sąsiadów, a z powodu głośnych imprez regularnie miała bywać u niej policja. Sam chłopak Queen of the Black twierdzi, że firma szuka rozgłosu. Kto ma rację? Moim zdaniem na pewno nie Julia, czy też jej chłopak. O ile można nazwać go jej chłopakiem, ponieważ na ich social mediach zmienia się to co dwa dni. Julia na swoich stories wielokrotnie płacze i żali się ze swojego rozstania ze swoim chłopakiem, czy to przez zdradę, czy też podniesienie na nią ręki. Na Boga, czy to są rzeczy, które chcemy, żeby oglądało młode pokolenie Polaków? Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. Pa!